Piąty dzień nowenny do świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Najświętsze Serce Jezusa. Święta Teresa żyła w epoce rozkwitu kultu Najświętszego Serca Jezusa. Nie była jednak zaangażowana w ten kult na sposób pobożnościowy. Pisała szczerze: „Wiesz, że ja nie patrzę na serce Jezusa jak wszyscy. Ja myślę po prostu, że serce mojego oblubieńca jest jedynie dla mnie, tak jak moje jest wyłącznie dla Niego. Rozmawiam więc z Nim w rozkosznej samotności, serce przy sercu, w oczekiwaniu, aż będę Go mogła kontemplować twarzą w twarz. Pragnęła być ukryta w sercu Jezusa, chciała w Nim zamieszkać, bo było ono dla niej wsparciem i pocieszeniem. W sercu Jego zasypiam, Cichną niepokoje, To mój niebios świat. W akcie ofiarowania się miłości miłosiernej Teresa precyzuje cel swego oddania. Chcę pracować dla samej miłości, w jedynym celu, aby Ci sprawiać przyjemność, pocieszać Twoje przenajświętsze serce i ratować dusze, które będą Ciebie kochać wiecznie. Droga święta mała Teresko, Kościół potrzebuje, żeby zajaśniały barwy, woń, radość Ewangelii. Przyślij nam swoje róże. Pomóż nam zawsze ufać tak jak Ty, w wielką miłość, jaką Bóg ma ku nam, abyśmy mogli naśladować każdego dnia Twoją małą drogę świętości. Amen.